ósmego listopada już po raz siódmy odbył się Międzynarodowy Festiwal Piosenkarzy Dojrzałych Śpiewający Seniorzy. Wykonawcy z terenu Małego Trójkąta, Hradka nad Nysą, Zittau, Bogatyni oraz dawnego województwa jeleniogórskiego prezentowali swoje umiejętności wokalne i sceniczne. Festiwal muzycznie rozpoczęła Zakładowa Orkiestra Dęta P G E G K S A Oddział Kopalnia Turów pod batutą Jerzego Bzowskiego. W zmaganiach konkursowych wzięły udział osoby, dla których śpiew to pasja wypełniająca wolne chwile, pozwalająca na wspólne spotkania i czynne uczestnictwo w życiu społeczności lokalnej. Uczestnicy, propagując amatorską działalność artystyczną, podarowali publiczności chwilę zapomnienia, prezentując utwory o tematyce ludowej i folkowej. Międzynarodowy charakter festiwalu stanowił prawdziwą mozaikę kulturową, a przede wszystkim był ważnym elementem integracji oraz współpracy transgranicznej. W siódmym Międzynarodowym Festiwalu Piosenkarzy Dojrzałych Śpiewający Seniorzy wzięło udział ponad sto pięćdziesiąt wykonawców. W kategorii soliści i duety pierwsze miejsce zajął pan Waldemar Sikora z Pieńska. W kategorii zespoły zwyciężyły Malwy z Włosienia oraz Lasowianie z Pieńska.
A ta trzecia chłopa ćwiczy, jedna chwali, druga krzyczy, a ta trzecia chłopa ćwiczy.